Cześć, siemaneczko, ziomeczki, tutaj Szczerbatek i to jest druga część naszego odcinka. Zapraszam. Nie mogę się przywitać, za mało miejsca. Oki, na początek sobie przyciszę. No kurde, kto mi tak włączył głośno? I kiedy? Uważaj, bo jest noc, ale potworów nie ma. Okej, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to już mówiłem, że dołączy do nas Natala i no i po prostu będziemy grać. Jeszcze dzisiaj nie zaplanowałem nic, ale prawdopodobnie wybierzemy się i poszukamy nowego bionu. Chwileczka. Okej, już jest po problemie. Jestem znowuż.
Amelka, cicho.
Amelka. Przepraszam za nią. Zawsze na odcinku mi się język plącze. Amelka! Kurde, problemy są coś. Jeżeli ktoś by chciał wpisać na Facebooku albo coś takiego. Okej, jednak nie będziemy grali na tamtym świecie, ziomki. Tylko dzisiaj będziemy u Daisy. Bo jak wiedzieliście, nie mogła do nas dołączyć. O, diamentówka już.
Nie. Gdzie ty?
Lecę.
Nie lataj. O, jesteś za daleko.
Czego mam nie latać?
Czekaj, ja... I skok! Widzę cię.
A ja ciebie nie widzę.
Ominęłeś mnie.
Okej, dziś
Odsuń się!
pokażę wam, jak to wszystko wygląda tak z góry.
Ksawier, no! Tu gdzie jesteś? Zejdź na dół.
No czekaj, ja tu pokazuję ziomeczkom. Okej, tutaj mamy to, to, to. Tutaj jest taka jakaś stroma zjeżdżalnia. Tutaj jakaś taka dziwna.
Bla, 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 bla.
Szczerze, ble, ble, ble. Nudę. Tutaj to. To jest odjazdowe, tutaj taka.
Zejdź.
To zjedz nią.
Okej, tutaj taki wyścig tu jest, tutaj też.
No złaź już.
Tu, tak, basenik. To jest dopiero stroma.
Zjedz nią. Zjedz nią.
Dzisiaj przetestujemy wszystkie. Tu jest w tunelu, tutaj basenik, tam basenik. I tutaj parking, tam nie wiem co.
Mój dom.
Okej, ląduję.
Też miałam parking.
Wodzie. Gdzie wylądowałaś?
I to sama zrobiłam.
Okej, ziomki. Tak więc wchodzimy. O, fajne auto.
To nie auto.
To co to?
Nie wiem. Chodź, idziesz? Chodź do mnie do domu.
Nie.
Jakieś hot dogi, budka z hot dogami.
Ja idę teraz testować mapki. Okej, ziomki. W poprzednim odcinku praktycznie był bardzo krótki. Przez to musieliśmy się przenieść z miejsca na miejsce. A podczas to nie zrobił, bo by mi się wyłączyło. Więc wolałem zakończyć.
Gdzie ty?
Okej, na początku będziemy szli do tej zjeżdżalni.
Au!
I zabijesz się.
Gigant. Okej, płyniemy.
To czekaj na mnie!
Trochę nudna.
Takie są zjeżdżalnie. Też miałam. To samo zrobiłam. Też były takie.
To jest niedopracowana. Nie powinienem tu stawać. Do kitu zrobiona.
Wiem, to nie ja robiłam.
Miałam lepsze.
Wiem, to jest ściągnięte. Okej, idziemy na następną, tym razem.
Czekaj, zaczekaj na mnie.
Ja miałam taką, że się zjeżdżało w dół. I tam były sumy.
Poczekaj na mnie.
No ja lecę, bo ja mam mało minut do nagrywania. Okej, następna będzie taka. Juhu!
Tych nie musisz już, bo to są takie same.
Wiem. Okej, ta.
A co masz mało minut?
Bo moje odcinki mogą być jakieś takie za długie. <clears throat> Okej, ja już się odmeldowuję. Kurde. Ja już się odmeldowuję, bo przypadkiem może mi się wyłączyć.
Co?
A więc cześć.
Tak szybko?
No nie skończyłem.
Natalki nawet nie było widać.
<laughs> Widzicie, tak się zasuwa.
Cześć.
<laughs> Dopiero teraz.
Po raz pierwszy na tym odcinku widzimy Natalkę.
No zjeżdżaj za nim. Wyglądasz jak kot, bo jesteś mały.
Nie jestem.
Mutantem. <laughs> Nie no, ale chodziło na molutka.
A mój kotek nazywa się Kuba.
Pokażę ją.
A mój kotek nazywa się Kuba. No moja Kuba.
Chodź, pokażę ci najlepszą zjeżdżalnię. No to nie wiem. Będziesz jechać tej?
Okej, ja jadę na tą zamykaną. Okej, ziomki.
A daj się na życie. Burzymy światła?
Amelka ci nie.
Burzymy światła?
Nie! Albo oki!
No to ty już możesz zburzyć.
Wszystkie! Cofnij się!
Amelka, nie zacinaj się! Ej, no weź ty.
Okej, tu jest ładnie.
Nie ogłuszajcie jej!
Ty też jej burz. Ty też burz.
<laughs>
Nie!
Oki. Tak więc teraz będzie ta... Chciałem powiedzieć dzisiaj. Mówiłem, że mi się na odcinkach język plącze.
Gdzieś ja trafiłam?
Okej, pokażę wam trik. Jeżeli nagrywacie na tablecie, a nieważne, wyłączcie pełen ekran. Widzicie łapkę w górę i łapkę w dół. Nie? I subskrybuj napis. Kliknijcie subskrybuj i łapka w górę.
Serio? Burz te światła.
Ok?
Oni ci nie odpowiedzą. Chyba że w komentarzach.
I komentujcie, co byście chcieli, jaką mapkę z MCP Mastera. Pobierzcie sobie apkę. Gram na Minecrafcie 14.1.
Teraz
Jest slime block. Możemy przejść parkura, ruskiego parkura. Podrobionego parkura.
To akurat nie.
Okej, ja idę na tą gigantyczną.
Zjechałaś już?
Prawie wszystkie.
Nie, teraz. Boże.
Ale to szybkie.
Ja miałam lepszą.
Okej, jest 8 minut odcinka. Amelka miała zjeżdżalnię?
Nie, Amelka powiedziała, ja miałam krafta.
Krafta.
Jestem mała.
Okej, idziemy na samą górę.
Nie, ja burzę światła.
Nie, bo stoisz na krześle.
Górę.
A w ogóle.
Oki.
Ja jestem większa.
Zburzyłaś już wszystkie?
Ta, jeszcze nie.
Jeszcze większa.
Okej, ziomeczki. Tylko wyłączę flya i jedziemy.
A ja trafię w
Odcinku.
Zdjęcie.
Na cięciu usunąłem pochodnie, bo mi się to strasznie nie podobało.
A ja trafię w Xaviera.
No nie!
Nie trafi.
No weźcie te! To nagrywa się!
Wiem.
Idzie to na YouTube'a.
Wiem.
Ej,
Co? A pamiętasz te kotki, co
Zjechałeś już?
Ale ciemno.
nagrywaliśmy? Pamiętasz kotki, co nagrywaliśmy? Cicho, Amal! Pamiętasz kotki, co nagrywaliśmy?
No.
To przecież to wrzuciłeś, a nie widzieliśmy tego.
Nie wrzuciłem.
Kłamca. Ja mam małe kotki.
Okej, ziomeczki, jeżeli byście chcieli jakieś śmieszne odcinki, czy coś śmiesznego, nagram na
To nagramy.
Chodź, Ksawer, do domu.
żywo kamerką,
Ale naprawdę, nie w Minecrafcie.
a nie z ekranu.
Możemy moje kotki nagrać. Tylko jeszcze one nie wyszły, nawet nie chodzą, bo one się w tych urodziły.
I będzie ładnie.
W tym.
Ty już masz koty?
No. Ale one jeszcze nie wyszły z góry.
Okej, ziomeczki, tak więc to jest na tyle ta mapka.
Idź spać.
Jak chcecie jeszcze jeden odcinek z jakichś mapek,
Albo z kotkami.
albo wyślijcie jaki chcecie odcinek, jaką chcecie mapkę, czym, co robić, itp., itp., itp.
Dadisia! Dadisia! Chodź do mnie do domu.
Okej. Tak więc ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Cicho, Amelka! Amelka, nie zagłuszaj Ksawera.
Tutaj! Chodź!
Kurde, szkoda, że nie mam potki nudności.
Chodź! Chodź!
Czekaj, szukam nudności.
Ja mam wszystko tu. Patrz, Ksawer. Ja mam wszystko tu.
Pokaż, coś ci zrobię.
Nie!
Czekaj, ja ci coś zrobię śmiesznego.
Wiem, to jest dziwne. Dzięki, nie chcę tego głupiego czegoś. O, widzę to. Szybciej. Królik to, to i to.
Amelka, cicho.
Chodź tutaj. Ksawer, tu.
Nie, uciekam. Hehe, ty mnie nie złapiesz.
Co to za budynki?
Ziomeczki, napiszcie, jak takie coś zrobić, bo ja normalnie muszę mieć. A, i te nasze odcineczki, które nagrywamy tam.
Co?
Nie takie, to będą przeglądy modyfikacji, a tamto będzie przygoda. Oki? A! Będziemy je tak nazywać.
Natalka, a twoja grupa była tam? W tym.
Nie, nie było dzisiaj.
Ale nie, twojej grupy nie było tam?
Cicho. Nie.
Okej, ziomeczki. Odmelduję, tak więc cześć. Pa, pa.
Nie widać ciebie. Dalej nagrywam.